Halo, cześć wszystkim, to ja, Grein, wasz ulubiony koleżka. Kontynuujemy. Czarnoksiężnik. E, narodziny bohatyra. Stop, wchodzę do gry. Wódz klanu, misja pierwsza. Klan Piętna Cienia, utraciwszy swojego wodza, zgodnie z obyczajami zorganizował turniej bohaterów. Nikomu nieznany czarnoksiężnik o imieniu Raelag ma nadzieję zwyciężyć w tym turnieju, przejąć pierścień klanu i zostać jego wodzem. I, i ten, i to, to jest takie, wiecie, nikt nie zauważy, jeżeli po, przy, po przestawieniu liter nam wyjdzie Agrael. N- nikt. Targowisko jest ciekawe. Weźmiemy sobie targowisko na początek. Chociaż dziesięć rudy też nie jest głupie. No nic, bierzemy.
Zwą mnie Raelag. Tak jak pozostali, chcę walczyć o tytuł wodza klanu.
Zaiste. Wieść o śmierci wodza klanu szybko się rozniosła. Cóż, choć nie jesteś z klanu Piętna Cienia, masz prawo spróbować, tak jak wszyscy wyznawcy Malasy. Jam jest strażnik prawa, sędzia i arbiter. I nim zaczniemy, muszę spytać, czy znasz reguły?
Poinformuj mnie.
Turniej jest otwarty dla wszystkich. Macie miesiąc na przygotowania, a potem schodzicie do jaskiń i walczycie ze sobą. Jeśli przybędziesz zbyt wcześnie, musisz poczekać na pojawienie się twojego przeciwnika. Jest tylko jeden zwycięzca. Nie ma drugiego miejsca.
Nie szkodzi. Nie przybyłem tu, by prawie zwyciężyć.
Bo to zła strażniczka prawa była, ja wam mówię. Ale to są, ale jak ja coś, po, jak ja coś powiem, to nie ma, nie ma zmiłuj. O, Gildia Kupców. To w sumie niepotrzebne. To targowisko to tak od chuja w sumie wziąłem w takim wypadku. dziesięć rudy by mi się chyba bardziej przydało. Weźmy to i chodźmy. Nie, nie mogę pozwolić na stratę jakiejkolwiek jednostki. Stop, otworzę sobie na zaś już teraz yy, ten skill wheela. Wy jak macie sobie otwarty, to też fajnie. Tylko trzeba pamiętać, że, że te, ten skill wheel może nie mieć pokrycia z rzeczywistością, jeżeli chodzi o tą, tą wersję gry, bo tam są, zauważyłem, że są jakieś rozbieżności i chyba wy też, jeżeli oglądacie, to zauważyliście w ten sposób. I uwaga.
Tego najpierw strzel. Bo ten sobie, ten sobie może pójść gdzie chce, to jest najgorsze w nim. Szkoda, że mnie z many sprują. To bardzo niedobrze. No. Kuźwa ci już podejdą. Niedobrze. Tamten w sumie to w chuju na razie jest. To się tymi powinienem martwić. A nie. No. Ja nie pomyślałem. Dobra, z tym sprawa załatwiona. O, widzę, że słusznie straciłem tego jednego. Stop. Na pewno nie chcę stracić kolejnego. Ten powinien zginąć od trucizny. Tak samo jak ten. Możemy? Dobra. Okej. No to straciłem tego jednego. Trudno. W takim wypadku muszę się z tym pogodzić. Horda. No nie wiem. Poszedłbym raczej najpierw do kamyka. Pokażcie mi tu jeszcze na chwilę. To nie będzie głupie. A szybko sobie boostniemy. No, weźmiemy sobie szybko T T. Chociaż po co nam one? Na dobrą sprawę. Znaczy one się przydadzą na pewno później, ale... Ale... Nie wiem, czy przydadzą się do tej walki. Na hordę impów. Kogo jeszcze możemy zdobyć? Kuźnię możemy zdobyć. Amunicję. Po co nam amunicja? Many nie wykorzystamy. Weź pieniądze. Nie wracaj się. Dokładnie. Chodźmy. Czterech tym razem. Spróbujmy jeszcze raz. Tym razem. W tym miejscu. Obu. Nie, nie głupio. Ustawmy ich, tak? O, tym razem są w jednej kupie. Jeden punkt many mi zabrały, akurat nie mam many, więc... W sumie miałem ten jeden punkt, tak, to ma sens. Chodź bliżej. Bardzo dobrze. Dwa na trzy. No raczej go nie zjedziemy do tego stopnia, żeby nam nie zadał strat. I dobrze, że jesteśmy zaraz obok siebie. Teraz moja druga jednostka będzie miała... Nie będzie mogła strzelać w sumie. No zaufam.
Nie głupio zaufałem. Ale faktycznie straciliśmy tam ilu? Ile miałem stracić normalnie? Czterech. Straciliśmy o dwóch mniej. Powiedzmy, nazwijmy to progresem, dobrze? Magia zniszczenia, magia zniszczenia nie jest głupia. Zobaczę na skill wheela. Właśnie, a propos. To jest nekromanta, nie. My chcemy e, czarnoksiężnika. Dokładnie. Tak, oni chcą, żebyśmy my wzięli magię zniszczenia. Akurat planowałem, więc, więc to idealnie. Idealnie to wyszło. Możemy iść dalej. Kurczę blade. Kurczę blade. Horda tych to już nie pojedziemy. Na pewno nie z takim wojs- wojskiem, jakie mamy teraz. Co proponujecie? Minotaury nie, nie są głupie. Krwawy głaz też nie będzie głupi w szerszym konspekcie. No, a coś musimy zbudować. Przy okazji gildię magów by się przydało wznieść. Chociaż na ten moment z moją ilością many mogę sobie zapomnieć o czarowaniu. Co nie oznacza, że nie będę mógł sobie czarować. Wiele? Nie wiem, czy wiele damy radę drugie, drugotierówek. Chyba będzie taki sam stopień wyzwania, co z tymi impami. Co nie? Poczekam, bo, bo nie chcę, nie chcę zrobić sobie strat głupich. Sfora tych. Na nich też nie dam rady. Tu mam rudę. Przyda się. Nie. Duchy. Jak ja nie lubię walczyć z duchami, kurczę. Duchy zawsze coś zrobią, że... E, później weźmiemy. Karczmy nie mogę, dobra. Już myślałem, że spierdoliłem, bo mogłem sobie wziąć zbieracza i skauta. Ale nie, w sumie. To by trochę było głupie, wtedy by się zasz... zlazło na dół innym bohaterem, prawda? Labirynt pozwala rekrutować minotaury. Tak. Fort. Fort jakby zdobyć większy, lepszy. Też nie jest złe. Potrzebuję drewna. E, wracamy się po jakieś po jednostki. I trzeba drewno zdobyć. Bo nie mogę mieć takiego przestoju produkcyjnego, prawda? Przynajmniej nie powinienem mieć takiego przestoju produkcyjnego.
Minotaury? Może Gildia Magów? Chociaż nie, bo i tak kurwa nie wyczaruję. Co ja robię? Kup mi to. No ale pokaż mi tę magię. Zjebałem. Kup sobie te panie. Za dużo to ich nie ma, ale lepszy ryc. Zrób sobie save'a na kampanii. Czemu nie? W, ten, w tym odcinku powinniśmy skończyć e, tą misję. Chociaż nie, to będą chyba jednak dwa, dwa odcinki. Tak. Nie ma co. Nie ma co lecieć byle jak. Prawda? Trzymam się aż za głowę, bo mi pracuje. Liczę, kalkuluję spokojnie. Odwiedzone. Znowu się muszę martwić o morale. O, proszę bardzo, ciekawe. Ciekawe te straty. Nie głupie rozstawienie. No kurwa, dwóch jest. No tak średnie w takim wypadku. W takim wypadku takie średnie bym powiedział. Dobra. Jako taką ostatnią deskę ratunku będę miał te raszple. Oczywiście nie mam many, bo zabrano mi. Ten nie podejdzie. Tą odejdź tam. Tak. Odejdźmy nią. Muszę tym strzelić w to miejsce, żeby już była trucizna nałożona chociaż. I też podszedł wystarczająco blisko już niestety. Teraz trzeba ich zabić w jakiś sposób. Tajemniczy. Trzech. Chociaż trzech. Chodź tu. Lepiej cię zaatakować z wyprzedzeniem. Okej. Pięciu mi raczej już nie zginie w takim wypadku. Zabij trzech na pewno. Ty poczekaj. Ty strzel. I ty go dobij. Dobrze. Nadal są straty, ale mniejsze zawsze. Zminimalizowałem jak mogłem. Zaklęcie. To jest ciekawe. Szczęście też nie jest głupie. Jak, co mi mówi skill wheel mój? Gdzie jest mój skill wheel? Jest. Szczęście nie jest głupie. Szczęście jest potrzebne. Daj mi.
Wiele? Zabiłbym. Z chęcią. Jeden, dwa. Dwa poziomy będę miał, dobra. Nie, nie będę miał. Zabraknie mi. Szkoda. Atakuj. Mm. O kurwa. Drugotierowe jednostki bardzo szybkie. I jestem poskładany. Tak. Tak? W ten sposób chcę? Chyba chcę w ten sposób. No, poskładały mnie drugotierówki. Drugotirówki, że tak się... Że tak sobie zażartuję. Kurczę, niedobrze. Bardzo niedobrze, a ja nie mam many. Gdzie mogę wczytać? Tutaj. Czytajmy to. Przykro mi, że musimy wczytywać, ale nie mogę sobie pozwolić na takie straty. Myślałem, że ich będzie dużo mniej. W sumie ich jest mało, ale one są już drugotierowe. Mój postać, moja postać jest na ten moment głównym, bo ani many, ani armii. Z gówna to i dobry garncarz nie ulepi, nie? Musimy to powtórzyć, przykro mi. Nie, ja chciałbym jednak w ten sposób to zrobić. Żeby jeden z nich miał troszeczkę większy problem z dostaniem się do nas. Okej. Tego. Tego. Wygląda na to, że troszeczkę zjebałem. I mi zabije tych strzelców. No. Pytanie ilu? Dwóch? Rozumiem. Dwóch rozumiem. Okej, ale drugi jest opóźniony dzięki temu. Może nadal nie być głupio. Pytanie, czy ktoś zdechnie od trucizny? Przydałoby się, żeby zdechł.
Nie zdechnie, no kurwa. Naprawdę? To jest wasz cel numer jeden? No dobrze. Nie będę wam życia układał. Wolałbym z ciebie mimo wszystko nie korzystać. Powinno działać. No tak średnio. Teraz lekko podgryziesz ten. Bardzo dobry pomysł. No dobrze. W sumie nie poszło najgorzej. W skali od jeden na dwa tylko w połowie chujowo. Nadir. Miniotaur. Poproszę. Teraz horda. Czy mnie horda interesuje w tym momencie? Walczyłem już z hordą, ale to była horda, która jeszcze dostawała odtrutki, tak? Odtrutki jeszcze, jeszcze jakoś mi poszło. Poczekaj chwilę. Ile tam będziesz miał many? Jesteśmy w sumie w środku to. Czy, czy nas zaliczy jakoś, że jesteśmy w zamku w ogóle? O, zaliczyło nam, mamy całą manę. Dobrze. Koniec tygodnia. Produkuję przypadkowy surowiec. Nie głupio. Chociaż z drugiej strony, czy nam się opłaca? Cztery surowce razem dostaniemy. Chyba nie. Chyba nie. Już bardziej by nam się tą siarkę opłacało wziąć. Mury. Czy nam się będą opłacać mury? Chyba będą. Weźmy. Mi się wydaje. Ja bym wziął. Okej. Mamy coś. Zapiszmy teraz. Możemy. Ech. I chodźmy tu. Przy okazji. siedemnaście minut, dobra. To udało nam się e, siedem tur wykonać. piętnaście minut. Dobrze. Jak tak dalej pójdzie, to nam zejdą cztery odcinki na tej misji. Nie, może nie będzie tak tragicznie. Zobaczymy. Żegnam się z wami już. Cześć.